Dzień dobry, witam wszystkich graczy, koneserów i wyjadaczy na podcaście Jędrzej. Ja się nazywam Panej i dzisiaj jest ze mną, jak zawsze, ale też można powiedzieć, że chyba po raz ostatni, Pan Jay. Witam ciebie bardzo serdecznie.
No ja również się witam, panie A. Witam przede wszystkim wszystkich słuchaczy. Nie zadam klasycznego pytania, co my tutaj dzisiaj robimy, ponieważ robimy coś wyjątkowo niezwiązanego z grami. Mianowicie, no dobra, już nie będę tutaj trzymał nikogo w napięciu. Panie A, pozwolisz jako gospodarz przyszły, pełnoprawny oraz jedyny tego kanału.
Mhm.
Pozwolisz, mam nadzieję, że powiem, wyleję, nie, postawię kawę na ławę.
A mogę jedną rzecz tylko, zanim to zaczniesz z grubej rury?
No.
Chciałbym, żeby było bardzo, jeszcze na samym początku tego materiału, żeby było bardzo klarownie wiadoma jedna rzecz. Kanał zostaje, przejmuje kanał ja, będę tworzył treści i chciałbym, żebyście to wiedzieli, że kanał nigdzie nie idzie, wręcz wchodzimy na może nawet odrobinę większe obroty, przy okazji odrobinę większej swobody. I tyle, po prostu chciałem, żebyście to wiedzieli. To nie oznacza koniec kanału, absolutnie nie. Tematyka będzie taka sama. Tyle ode mnie. Panie Jay, proszę bardzo.
No tak, to już tak naprawdę poszedłeś z grubszej rury niż ja planowałem, bo chciałem to powiedzieć trochę delikatniej. W każdym razie, drodzy Państwo, nadszedł dla mnie ten moment, że muszę się rozstać z kanałem. Po niespełna 3 latach, 2 latach i 10 miesiącach, ponieważ no to słynne życie, z którym się czasami nie da wygrać, no ja w tym przypadku nie mogę z nim wygrać, ponieważ jest za dużo roboty. Nie mam kompletnie kiedy wetknąć te nagrywek, nie wiem, kiedy będę mógł wetknąć inne rzeczy, między innymi granie, a z tego nie chciałbym zrezygnować z oczywistych względów, ale no będę musiał wszystko mocno ograniczyć. No niestety tak się zadziało. Myśleliśmy też z panem A, no dużo czasu, jak to rozwiązać, czy się da to pogodzić, czy można by to jakoś przerobić, tą formułę, żeby to funkcjonowało w duecie, ale doszliśmy po prostu do wniosku, że nie ma takiej opcji. Także co tu więcej powiedzieć? Nie wiem, panie A, <laughs> może ty dodasz coś do mojego wywodu smutnego.
Znaczy pytanie przede wszystkim, czy chcesz powiedzieć powód konkretny, bo wydaje mi się, że to nie jest nic jakiegoś takiego bardzo prywatnego, żebyś miał, nie wiem, się wstydzić, ale oczywiście zostawiam tobie tą decyzję.
No nie no, teraz jak już mnie wywołałeś do tablicy, to nie mogę nie powiedzieć. Mam drugą pracę, życie mnie po prostu zmusiło do niej, no i tak chciałem, nie chciałem jej znaleźć, no bo wiedziałem, że to jednak będzie wyrok na resztę mojego wolnego czasu, ale trafiłem na taką ofertę, że nie mogłem z niej zrezygnować. No i jestem tutaj, także będzie ciężko, ogólnie już poza kanałem będzie No ciężko dla mnie idąc naprzód, ale też nie chcę tutaj specjalnie płakać, bo panie, ja wiem, że ty będziesz cisnął mocno i to jest kanał nadal o grach, także nie będę tutaj publicznie wylewał żali na to, jak wygląda moje życie. No.
Mhm.
Będzie wyglądało.
Ja bym też, wiesz co, jakkolwiek to zabrzmi w dzisiejszej aktualnej sytuacji, ale zawsze staram się jakiś optymistyczny wariant wyciągnąć, to nie oszukujmy się, twoja sytuacja, że tak powiem, trwa od jakiegoś czasu, nie specjalnie długiego, ale od jakiegoś czasu. To nie jest pierwszy dzień, w którym się dowiedziałeś o tym, że będziesz miał mniej wolnego czasu. I gdy ten kanał nigdy nie był u nas pracą, ten kanał nigdy nie był dla nas, okej, to może powiem tak, nie zarobiliśmy na tym kanale nic, w sensie jakieś tam grosze po przekroczeniu 1000 subskrypcji się zbierają, ale nawet nie przelaliśmy ich, bo nie chce się...
No, to są grosze.
Tak, to są dosłownie grosze, więc dla nas ten kanał zawsze miał być takim ogniem pasji do gier i trochę takim miejscem dla Polaków, gdzie mogliby posłuchać, nie wiem, opinii osób, które już trochę siedzą, trochę zjadły zęby na gamingu, potrafią dostrzec jakieś niekoniecznie fajne praktyki. I przez to, jeżeli nagrywki miały być naprawdę troszeczkę, powiedzmy, dopchnięte kolanem, w myśl tego, że ten czas trzeba troszeczkę było organizować inaczej niż kiedykolwiek, to no po prostu doszliśmy do takiej troszeczkę męskiej decyzji, bo wiecie, w najbardziej hipotetycznych jakichś tam wariantach rzeczywistości moglibyśmy iść dalej, nagrywalibyśmy po, nie wiem, o 1:00 w nocy w niedzielę, to by się dało, tylko że jeżeli w projekcie, który jest pasją, ma być odbębniany na niewyspaniu się i tak dalej, i tak dalej, to po prostu doszliśmy do wniosku, że to jest bez sensu i ja zostanę. I panie Jay, w sumie to jak chcesz, mogę dwa zdania więcej, bo w sumie może <laughs> ciebie to powinno teraz ciekawić, bo kanał zostaje, opowiedzieć dwa zdania, co planuję, co sądzisz?
Znaczy ja miałem zadać to pytanie, wydaje mi się, wedle skryptu.
No to proszę bardzo.
<laughs> Ale nie, jeszcze tylko chciałem nawiązać, bo naprawdę trafiłeś w punkt. Oczywiście zawsze można stanąć na głowie i spróbować wygospodarować, no nie wiem, pozbawić się snu na przykład. Ale to by było zaprzeczenie całej naszej, że tak powiem, działalności dotychczasowej, ponieważ to nigdy nie miała być robota, tylko to była pasja.
Tak.
W związku z czym, jeżeli to zamienimy na tą robotę, to to się negatywnie odbije, a myślę, że no pan A, <laughs> który będzie ciągnął tutaj, to nie chciałby tego.
Mhm.
Także tak to wygląda. No i oczywiście chcieliśmy poruszyć ten temat i poruszę go teraz. Ja to troszeczkę mówiłeś mi, panie Ej, jakbyś to sobie wyobrażał teraz, będąc na własną rękę, że tak powiem. I wypadałoby, żebyś też powiedział teraz słuchaczom twoim.
Jasne. Nie no, wciąż naszym, wiesz, to jednak to się jeszcze się nie zmieniło nic. Ja na pewno rzeczy takich, które mogą być ważne, to nie wyobrażam sobie w myśl po prostu możliwości i nawet niekoniecznie chodzi o czas, tylko chodzi o formę, podtrzymać podcastu, w którym jest na przykład godzina materiału. Nie mam może, nie wiem, czy to chodzi o jakieś umiejętności, czy jakąś wiedzę, czy praktykę.
Nie, to chodzi o dialog, wydaje mi się, po prostu dwóch osób. To jest solo nie do zrobienia.
No właśnie prawdopodobnie tak, że nie wyobrażam sobie siedzieć przed mikrofonem przez godzinę i mówić, bo jakoś wydawałoby mi się to formą, z którą nie dałbym rady, więc na pewno nie chcę mówić, że nigdy się nie pokaże materiał, który ma trwać, nie wiem, pół godziny, czy 40 minut, czy nawet godzinę. Kto wie, co moja kreatywna głowa wymyśli, może coś takiego się pojawi, ale no nie będzie, wiecie, materiałów na zasadzie tak, codzienny, znaczy codzienny, co poniedziałek nie będzie nowy podcast 40-minutowy, no bo samemu to będzie ciężko zrobić. Będę uderzał w formę materiałów na pewno krótszą, o ile krótszą, zakładam, że nie wiem, 10-15 minut, czasami może trochę więcej, czasami może odrobinę mniej, ale mniej 10 minut to jednak jest mało. Będę chciał na pewno uderzać. Teraz plus jest taki, że no faktycznie jak się jest samemu z jakimś projektem, to się bierze za niego całą odpowiedzialność i można, że tak powiem, podejmować ryzyko, czy robić to, co się chce stworzyć i najwyżej to nie wypali, ale nie trzeba każdego pomysłu konfrontować wzajemnie ze sobą, więc to może być potencjalnie jakoś kreatywnie wyzwalające, ale nie, zobaczymy, jak to się okaże.
Mhm.
Na pewno wiem, bo mam już kilka materiałów zaplanowanych. Jeden będzie o Ghost of Yotei i drugi będzie o recenzji Stellar Blade'a. I to będą materiały takie jak na zasadzie moich starych materiałów solo, które się zdarzały, więc no już na kanale aktualnie istnieje kilka materiałów solo i myślę, że póki co nie będę jakoś dużo odbiegał formą, ale zobaczymy. Ja mam teraz trochę czasu na przemyślenie tego, jak to będę widział, ale na pewno mogę wam powiedzieć, że ja się nigdzie nie wybieram, bo ja bym nie chciał, ja bym naprawdę nie chciał. Wiecie, oczywiście w takiej sytuacji pojawiało się pytanie, ej, no to może po prostu, nawet to było trochę takie taka defaultowa, załóżmy, powiedzmy, odpowiedź, że po prostu okej, to kanał upada, ale ja stwierdziłem, nie, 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 to nie po to 3 lata niecałe się pracowało nad czymś, przecież też my praktycznie zawsze na materiałach dziękowaliśmy naszemu community, pan Jay mówił, że małe, ale jakie jakościowe, no to no właśnie to chciałem powiedzieć, że to nie jest tak, że gadamy tak, żeby gadać, tylko naprawdę rozpoznajemy was w komentarzach, wiemy co nieco o was tyle, ile chcieliście się podzielić i no ja nie chciałem tego zostawić, a zwłaszcza, że dalej we mnie jest jakaś tam kreatywna pasja do tworzenia, więc tyle chyba ode mnie.
Mhm. No bo to jest prawda.
Panie Jay, pytanie ostatnie, w sumie pytanie ode mnie do ciebie jeszcze, bo dobrze wiemy, jak życie wygląda, tak, że można 3 lata prowadzić kanał, potem przestać go prowadzić, bo nie ma się na to czasu, <laughs> troszeczkę żartując, ale wiemy też, że wygląda tak, że jutro możesz wygrać w Totka i być ustawiony do końca życia i mieć cały czas dla siebie, więc <laughs> wszystkim tego życzymy oczywiście, ale pytanie otwarte do ciebie, czy widzisz możliwość taką, że wiem, że to będzie ciężko zaplanować ze względu na twój czas aktualny, ale po prostu, że za miesiąc, za pół roku, za rok pojawisz się na kanale i zrobisz sobie po prostu ze mną gościnny podcast.
Wow. Chciałbym. Chciałbym. <laughs> Znaczy oczywiście to był temat, który chciałem poruszyć na koniec. Jak zwykle zaspoilerowałeś wszystko, panie Ej, no ale to już nic z tym nie zrobię. Chciałbym, żeby wybrzmiała jedna rzecz. My nie rozchodzimy się, znaczy to było powiedziane, ale jednak powtórzę to, nie poszliśmy na noże czy cokolwiek. Nie było takiej jakiejś ogromnej rozbieżności na pomysł prowadzenia kanału, także myślę, że pan A mnie kiedyś się nadarzy okazja. Nie mam pojęcia, kiedy to może być. No, nie do przewidzenia, ale jeśli by taka okazja się pojawiła, to mam nadzieję, że pani A mógłbym tutaj wlecieć gościnnie, <laughs> jak za starych dobrych czasów i powiedzieć, co myślę.
Mhm. Mhm.
Oczywiście mając na względzie to, że będę miał tyle czasu, żeby utrzymywać się, znaczy być up to date, jeśli chodzi o gaming, co też nie jest takie gwarantowane na ten moment.
Łatwe. No.
Ale mam nadzieję, że mnie ugościsz, hipotetycznie.
No tak. Jak najbardziej. Nie no, jak najbardziej, słuchaj, to jakby 3 lata wspólnego budowania, to nie mam prawa nie ugościć, jak znajdziesz możliwość czy chęć.
Oczywiście, że masz prawo, możesz powiedzieć panu Jay wstęp wzbroniony, zrujnował ten kanał.
No to.
<laughs>
<laughs> Tak. No nie, jednak jak będziesz miał ochotę kiedyś i czas przede wszystkim, to jak najbardziej chętnie do czegoś wspólnie usiądziemy.
Nie, bardzo, bardzo miło.
Aczkolwiek zakładam, że to będzie bardziej, jeżeli w ogóle, to to będzie bardziej sporadyczne i myślę, że oficjalnie można powiedzieć, że nie widzimy możliwości no już kiedykolwiek regularnie znowu nagrywać. No. Chociaż po raz kolejny, kto wie, co pisze życie, ale na ten moment jest to niemożliwe.
No nie.
Nie jest to możliwe. Także tak to wygląda, drodzy Państwo, drodzy słuchacze. Od siebie jeszcze na sam koniec chciałbym podziękować za wszelakie komentarze. Znaczy, mogę to mówić w imieniu i swoim, i pana A, ale teraz będę mówił na takie farewell tylko w swoim imieniu, chociaż to nie ma za bardzo sensu, no bo komentarz był, jeśli był fajny komentarz, to był pisany ogólnie w stronę kanału, więc automatycznie do nas obu, ale tak czy inaczej chciałem po prostu personalnie podziękować za cały ten feedback przez lata.
Mhm.
Ja wiem, że są ludzie od ponad roku albo od wręcz początków kanału z nami za wszystkie konstruktywne feedbacki, za komentarze dla zasięgu i tego typu fantastyczne sprawy.
Mhm.
Naprawdę, no to jest ubijana formułka u nas, że community małe, ale jakościowe, ale to jest najprawdziwsza prawda. No, dzięki, po prostu dzięki.
Ja się nie będę dołączał, ja jeszcze będę miał wiele okazji, żeby podziękować, <laughs> więc ja się wstrzymam dzisiaj, zostawię tobie ten moment i wydaje mi się, że tyle, nie ma co przedłużać, wydaje mi się, że przekazaliśmy to, co mieliśmy przekazać. Mili Państwo, wiem, że okej, to w sumie też jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz ode mnie. Wiem, że w takich okolicznościach no na pewno część z was była dla podcastu A&J, nie dla pana A czy dla pana J, tylko dla jakichś naszych wspólnych tam zacierań się na mikrofonie, więc dla osób, które były dla duetu, to no ode mnie mogę jedynie prosić, żebyście, nie wiem, no dali szansę kanałowi, jak będzie prosperował w wersji solo. To jest jedyne, co mogę prosić. Oczywiście uszanujecie to, jak tylko macie ochotę, albo nie uszanujecie wcale, ale ja naprawdę miałem właśnie weekend na zastanowienie się troszeczkę, jak to będzie wyglądało i ja jestem dobrej myśli, naprawdę. To nie jest tak, że jakbym był złej myśli, to gwarantuję wam z tego miejsca, że byśmy po prostu rzucili ten kanał, by nas nie było, a to, że chcę kontynuować dalej, świadczy, że naprawdę mam pewien pomysł, mam pewien plan, więc ja czuję w miarę dobrze, więc no mogę prosić w imieniu swoim, może pan Jay potem też <laughs> powie dwa słowa.
Mhm. <laughs> Jeszcze wykorzystał ostatni raz na wypromowanie.
<laughs>
Skubany.
Tak.
<laughs>
Skubany. Chciałem po prostu, żeby się dali szansę kanałowi kanałowi solo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, pan i tak prosto się nie podda, bo jest ciężkie do zaorania, wiem to z doświadczenia również prywatnego, <laughs> także ciekaw jestem, bo oczywiście będę gościnnie ciągle subował kanał. Ciekaw jestem, w jaką to stronę wszystko pójdzie, panie Ej. I co, myślę, że nie ma specjalnie co przedłużać.
Zobaczymy.
Czy coś jeszcze chciałbyś dodać?
Nie, dziękuję za uwagę.
No to ja nie powiem do usłyszenia do następnego, aczkolwiek taka furtka... Mogę zostawić sobie taką furtkę. Dobra, to jednak powiem to. Do usłyszenia i do następnego. Kiedy to następne będzie, nie mam zielonego pojęcia. Mówi do was pan Jay.